Siemanko moi drodzy, z tej strony Komson, dzisiaj jest piąteczek, dzisiaj gramy w futa i oczywiście zamiast Valbueny musi być Musa, ponieważ on jest jednak szybszy i taki moim zdaniem bardziej ogarnięty. Grałem mecz Valbueno, zdobył niby bramkę, ale jakoś mało go widziałem w tym spotkaniu i wydaje mi się, że lepiej jak będą grali na zmianę. No i dobra, jak widzicie herb Galatasarayu, wiem, szpanuje na bogato, tak samo stroje wyjazdowe PSG, no i dobra. I lecimy. Kogo my tutaj mamy? No, Hernandez widzę. Tutaj Liga Hiszpańska. No, nie powinno być żadnych problemów. Chociaż tutaj Theo Walcott, ale w ogóle jakoś tak na prawej stronie nie ma zgrania chłopak. Nie wiem dlaczego. Może tak lubi? No nie wiem. Dobra, lecimy. Rodrigo jakiś tu. Nie ma żadnego tu miejsca dla Rodrigo. Mekon, dobrze, dawaj, dawaj, dawaj Musa. Ej no, Musa się w tym spotkaniu jak na razie nie popisuje, chociaż już tutaj włącza swój szósty bieg. Zobaczcie, jak on zapiernicza. O, jeszcze walczy o tą piłkę. Nie no, on jest po prostu OP, jeśli chodzi o prędkość. Ach, kurde. On pewnie też ma dużo tempa. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Kurde, no gdyby nie był spalony. Tak więc Musa. Ładnie Musa ciśnie, dobrze. Osobista akcja, strzał. I gol jest! Dobrze, jednak warto było go dzisiaj wstawić w jedenastce, wystawić go, wiecie, na boisko i zobaczcie, osobista akcja, przeszedł tylu gości, strzelił jeszcze z takim poślizgiem, można powiedzieć. Taką glebę zaliczył. No i bramkarz tego nie obronił. Wygrywamy 1-0. Do przodu, ludzie. O shit. Dobra. Dawaj. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No nie. Wiedziałem, że chłopaki się tam pomylili. Bo... Dawaj, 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 dobrze, dobrze. Emenike. Jest, 2-1, 45 minuta. Emenike. Dumbia jeszcze tutaj, zobaczcie, jak się do obrony chłopak cofnął. I jest rzut rożny, cholera, no nie no, 90 minuta. Nieszczęśliwie, naprawdę nieszczęśliwie i to nie może się udać. Jak to się nie uda, to będzie idealnie. I jest, dobrze, nie udało się. 5 minut przedłużone. No nie, drugi rzut rożny, cholera. To jest najgorsze, co może być w tej minucie. Jezu, wywal to! Wywal to, dobrze. Uff, już teraz czuję się bardziej spokojniej, ale zobaczcie, jeszcze Dumbia dobiega do tej piłki. Jeszcze tutaj przeszedł jednego obrońcę. Ojej, i piłka mu się wyślizgnęła. Jest! Jest! Mamy pewny awans do czwartej, tak? Albo do trzeciej ligi, nie, wydaje mi się, że do czwartej. Więc no jest dobrze. W końcu awansujemy. Znaczy, nie no, szczerze mówiąc, to awansujemy co każdy sezon. Więc jest na razie dobrze. Zobaczymy, kiedy ten układ dobrych spotkań się skończy. No ale to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Udanego weekendu życzę. Na razie.